W ostatnich miesiącach można zauważyć wyraźne zaostrzenie działań podejmowanych przez Straż Graniczną w zakresie kontroli legalności zatrudniania obcokrajowców, zwłaszcza na terenie województwa śląskiego, które z racji swojego przemysłowego charakteru i licznych zakładów pracy przyciąga znaczną liczbę pracowników z zagranicy. Z każdym tygodniem przybywa informacji o nieprawidłowościach, jakie funkcjonariusze odkrywają podczas przeprowadzanych kontroli, a statystyki mówią same za siebie. Rosnąca liczba przypadków nielegalnego zatrudnienia stała się dla służb alarmującym sygnałem do intensyfikacji działań. Jednym z przykładów obrazujących skalę problemu była niedawna kontrola przeprowadzona na terenie Rybnika, w jednej z tamtejszych firm zajmujących się działalnością produkcyjną. Funkcjonariusze Straży Granicznej, wspierani przez inspektorów pracy, przeprowadzili wtedy szczegółową weryfikację dokumentów zatrudnionych tam osób. Sprawdzono w sumie pięćset trzydzieści osób, co samo w sobie było logistycznym i organizacyjnym wyzwaniem, a efekty tej akcji ujawniły niepokojący obraz. Aż siedem z dziesięciu sześciu cudzoziemców pracowało w sposób niezgodny z obowiązującymi przepisami. O sprawie pisano już wcześniej, ale teraz nabiera ona jeszcze większego znaczenia w kontekście zapowiadanych kolejnych działań służb. Według porucznika Szymona Mościckiego, rzecznika prasowego Śląskiego Komendanta Straży Granicznej, instytucja ta nadaje obecnie najwyższy priorytet kontroli legalności zatrudnienia cudzoziemców. Jak sam podkreśla, działania kontrolne nie są przypadkowe ani okazjonalne, są częścią szeroko zakrojonej strategii ukierunkowanej na systematyczne eliminowanie nieuczciwych praktyk ze strony pracodawców. Straż Graniczna skupia się przede wszystkim na podmiotach gospodarczych, które w swojej działalności często zatrudniają osoby pochodzące spoza granic Polski. Od początku bieżącego roku funkcjonariusze przeprowadzili niemal sto szczegółowych kontroli tego typu. W ich wyniku skontrolowano ponad trzy tysiące dwieście cudzoziemców, spośród których w aż sześciuset dwudziestu jeden przypadkach stwierdzono różnego rodzaju nieprawidłowości. Rodzaje tych naruszeń są bardzo zróżnicowane, choć wiele z nich powtarza się z niepokojącą regularnością. Jak wyjaśnia porucznik Mościcki, jedną z najczęstszych sytuacji jest przypadek, w którym cudzoziemiec przebywa na terenie Polski nielegalnie, a mimo to zostaje zatrudniony przez pracodawcę. Taka osoba nie ma możliwości legalnego podjęcia pracy, ponieważ już sam jej pobyt w kraju narusza przepisy. Kolejnym powtarzającym się błędem jest sytuacja, w której wojewoda wydaje zgodę na pracę cudzoziemca na konkretnym stanowisku, na przykład jako murarz, jednak w praktyce pracodawca zatrudnia go do zupełnie innej pracy, na przykład jako elektryka, co stanowi jawne naruszenie warunków zatrudnienia opisanych w dokumentacji. Bardzo częstym przypadkiem jest również sytuacja, w której cudzoziemiec podejmuje zatrudnienie bez wymaganego zezwolenia, a także przypadki, gdy osoba zmienia miejsce pracy i pracodawcę, nie uzyskując przy tym nowego pozwolenia na zatrudnienie.
Podczas każdej kontroli funkcjonariusze nie ograniczają się jednak wyłącznie do sprawdzania zgodności dokumentów. Ważnym aspektem, który również podlega szczegółowej ocenie, są warunki, w jakich obcokrajowcy wykonują swoją pracę. Porucznik Mościcki podkreśla, że funkcjonariusze sprawdzają, czy osoby zatrudnione z zagranicy pracują w warunkach godnych i zgodnych z podstawowymi standardami pracy. Kontrole mają na celu ujawnienie przypadków, w których cudzoziemcy są zmuszani do pracy ponad wymiar czasu określony przepisami, gdzie nie mają zapewnionego dostępu do podstawowych udogodnień, takich jak toalety czy miejsca do spożycia posiłku, lub gdy są pozbawiani przerw, które powinny im przysługiwać zgodnie z obowiązującym prawem. W odpowiedzi na skalę problemu, ustawodawca wprowadza zmiany, które mają zwiększyć skuteczność działań prewencyjnych i represyjnych wobec nieuczciwych pracodawców. Już od pierwszego czerwca wejdzie w życie znowelizowana ustawa o promocji zatrudnienia i instytucjach rynku pracy. Nowe przepisy znacznie zaostrzą odpowiedzialność finansową przedsiębiorców dopuszczających się nielegalnego zatrudniania obcokrajowców. Jak informuje rzecznik Straży Granicznej, w świetle nadchodzących regulacji osoby zatrudniające cudzoziemców bez wymaganych zezwoleń czy z naruszeniem warunków określonych w dokumentach, będą musiały liczyć się z karami finansowymi wynoszącymi od pięciu tysięcy aż do sześćdziesięciu tysięcy złotych. Do tej pory maksymalna wysokość grzywny wynosiła trzydzieści tysięcy złotych, a minimalna zaledwie tysiąc, co w wielu przypadkach nie działało odstraszająco. W tym kontekście porucznik Mościcki wyraźnie apeluje do pracodawców, aby nie zwlekali z dopełnieniem wszelkich formalności związanych z zatrudnieniem cudzoziemców. Warto, aby każdy przedsiębiorca był świadomy, że ryzyko związane z łamaniem przepisów rośnie z dnia na dzień, a kary, jakie mogą zostać nałożone, już niebawem staną się znacznie bardziej dotkliwe i mogą poważnie wpłynąć na stabilność finansową firmy. W interesie każdego uczciwego podmiotu gospodarczego leży zatem dokładne przestrzeganie obowiązujących przepisów oraz zapewnienie, że każda zatrudniona osoba pracuje legalnie, godnie i w warunkach zgodnych z przepisami prawa pracy.